365 portretów w 365 dni. Takie ambitne zadanie postawił sobie profesor Eugeniusz Geno Małkowski z Wydziału Sztuki UWM. 1/12 tego zadania już wypełnił w czerwcu. Pomysł jak zwykle przyniosło życie.
Jeden z dziennikarzy mnie mówi, spotkał mnie i mówi, tyle czasu obiecujesz, że mi moją żonę namalujesz. Gdy w trakcie malowania doszedłem do wniosku, że właściwie jak taka jest potrzeba portretowania, to ja muszę pokazać po prostu i samemu sobie udowodnić, że portret jest ciągle sprawą aktualną.
Codziennie w galerii na olsztyńskim Starym Mieście malował portret jednego olsztyniaka. Wśród sportretowanych znalazł się Stefan Brzozowski, lider zespołu Czerwony Tulipan, redaktor Marta Gołąb z TVP3 Olsztyn, Irena Telesz, olsztyńska aktorka, a także młodzi, dobrze zapowiadający się olsztyniacy.
Pierwszy model, dziewczynka, która jest gimnastyczką, pozowała w tak niewygodnej pozycji, a mnie zachwyciła ta pozycja. Nie wiem, czy ten obraz mi się tak dokładnie udał, jak chciałem. Gdybym malował jeszcze, to bym po prostu go jeszcze inaczej zrobił. A myślę, że każdy obraz jest taki, że po prostu człowiek by od nowa inaczej jeszcze tego przedstawił.
W sierpniu profesor Małkowski na wystawie w Galerii Rynek pokazał efekt swej pracy. Portretowani chwalili sobie pozowanie i współpracę z profesorem.
Naprawdę stworzył super atmosferę i nawet siedzenie czterogodzinne w tej samej pozycji wcale nie było męczące. To muszę przyznać, że to było przyjemnością i obraz na pewno zostanie przeze mnie kupiony, a zawiśnie na najważniejszej ścianie w domu.
Następnym miastem, w którym profesor Małkowski portretuje mieszkańców, jest Berlin. Potem przeniesie się do kolejnych 5 wielkich stolic.
Nasza wystawa jest pierwszym etapem wielkiego przedsięwzięcia, który prawdopodobnie zakończy się wielką wystawą 365 portretów namalowanych w różnych miastach Polski, czy szerzej w różnych miastach Europy, a może świata. Kiedy to dzieło malowania zostanie zakończone, wtedy, mam nadzieję, zostanie zorganizowana wielka wystawa wszystkich obrazów.